Kiedy to piszę, jest wieczór tuż przed naszym ślubem. Jestem spokojna, bo wiem, że wychodzę za mąż za mojego najlepszego przyjaciela i za mojego ulubionego człowieka na świecie. Przez te 5 lat, najlepszych 5 lat mojego życia, zdołałam poznać Cię na tyle, aby znać Twoje wszystkie wady i zalety i mogę z pełną świadomością stwierdzić, że nie znam drugiej osoby o sercu tak wielkim jak Twoje.
Moja ukochana Julio, a od dziś moja żono. Stoję przed tobą nie tylko jako mężczyzna, który zakochał się w tobie od pierwszego spojrzenia, ale jako ten, który miał zaszczyt przez 2041 dni uczyć się ciebie, poznawać cię, podziwiać cię i każdego dnia kochać coraz bardziej.
Dziękuję Ci za to, że jesteś. Po prostu. Bo jesteś dla mnie wszystkim. Całym moim światem. Każdego dnia budzę się i zasypiam, dziękując Bogu, że Cię mam i że wybrał dla mnie tak cudownego męża, partnera, przyjaciela. Takiego, który jest ze mną na dobre i na złe.
Patrząc dziś w twoje oczy, czuję spokój, miłość oraz to, że jesteś tą jedyną osobą, którą chcę dzielić wszystko. Po prostu wiem, że z tobą wszystko staje się możliwe, bo przy tobie jestem najlepszą wersją siebie.